Mamy początek programu, słowo program, skróty doskonała, uboga, bogata, średnik na końcu i program mamy od słowa begin <coughs> do słowa end z kropką. W bloku definicji definiujemy n, i i p. N jest to wczytana liczba, i będziemy mieli od 1 do n dzielone przez 2, będziemy sprawdzali, jaki to jest podzielnik i p suma tych podzielników. Wiemy, że dane mamy wczytać dotąd, <clears throat> aż napotkamy koniec zbioru. Więc działamy. Dopóki nie ma końca zbioru, rozpoczynamy działanie. Początek działania, koniec działania. Na samym początku wczytujemy liczbę, przyjmujemy p jako 1 i powtarzamy od i równego 2 do n dzielone przez 2, czyli do połowy n. Co wykonujemy? Jeżeli dana liczba jest podzielna, reszta z dzielenia przez i daje 0, to znaczy, że jest podzielna i do naszego podzielnika dodajemy i. Po wykonaniu tego działania sprawdzamy. Jeżeli p jest równe 1, odpowiadamy tak, to jest liczba doskonała. W przeciwnym przypadku pytamy się, jeżeli p jest mniejsze od n, wypisujemy, że uboga, ale w przeciwnym wypadku do tej instrukcji, czyli już równe nie może być, bo byśmy wykluczyli, a zatem może być tylko większe, więc będzie to bogata. Dziękuję za wysłuchanie.